I ain't gonna be cooking all day. I ain't.
Hej, witam Was w dniu 22 mojego wyzwania z Serwakiem. Zaraz będzie 24, więc uznaję, że to już jest dzień następny. Nauczona doświadczeniem przez swój internet genialny, gdzie dzisiaj wrzucam filmik od godziny chyba 16. Gdzieś przed 17 na pewno zaczęłam wrzucać filmik i nadal mi go mieli. Tak, jutro się kontaktuję, to znaczy już w sumie dzisiaj kontaktuję się z dostarczycielem mojego internetu, ponieważ nie chcę kolejny raz pisać do Dawida. Dawid, słuchaj, ja już zaczęłam wrzucać wcześniej, ale tu mi mieli i w ogóle nie wiem, czy zdążę przed północą, żebyś miał to na uwadze, że nie olałam wyzwania, żeby nie było, ponieważ nagrywam i <laughs> dlatego, no jak widzicie, nagrywam przy świetle sztucznym. Pewnie teraz już będą takie filmiki trochę jak no, wieczorne, z racji tego, żeby właśnie nie opuścić żadnego dnia wyzwania i wrzucać regularnie tutaj filmiki. Myślę, że nie będzie z tym problemu. Najważniejsze, żeby nagrywać i się otwierać i tutaj się dzielić <laughs> swoimi spostrzeżeniami. A w wiadomościach miałam tutaj pytanie, ponieważ siedzę w tym samym miejscu, co to za sowa. To jest moja sowa, teoretycznie to jest taka myjka. Kupiłam ją w Netto chyba za 5 zł. Nieważne co to jest, <laughs> ważne, że to jest sowa i no, sówka, sóweczka taka, takimi łapkami. Dobra, <laughs> kładź się tutaj. Chciałam dzisiaj powiedzieć o życzliwości ludzkiej. Może życzliwości ludzkiej, może w ten sposób. Ponieważ jestem na wielu grupach na Facebooku, są to grupy różnorakie, są to książkowe, muzyczne, ogólnie tematyczne, czy też na przykład z psami, ponieważ sama mam psa i lubię czytać posty, które są wrzucane o psach, jakieś pytania, na które mogę udzielić odpowiedzi, bądź po prostu się tam ludzie dzielą swoimi zdjęciami swoich zwierzaków. I zauważyłam ostatnio taką tendencję życzliwości ludzkiej. Ktoś na grupie zadaje pytanie, proste pytanie, a oczywiście zaraz musi się sypać milion życzliwych komentarzy, mniej więcej na zasadzie, nie wiem, jak ja bym teraz wrzuciła na Facebooku w jakiejś grupie pytanie, czy ktoś widział na przykład tą sukienkę chabrową, a ktoś by mi pod spodem pisał, po co ci chabrowa, bierz czerwoną, będzie ci lepiej w czerwonej. I tak jeden po drugim komentarz. I okej, dobrze, może twierdzicie, że w czerwonej lepiej, ale to nie jest treść pytania. Prawda jest taka, że każdy ma lustro, każdy ma swoje spostrzeżenia i każdy, jeśli już zadaje pytanie, to chciałby uzyskać odpowiedź na to konkretne pytanie, a nie wokół tematu. Nawiązuję do dzisiejszego pytania, ponieważ jakaś dziewczyna wrzuciła na grupę pytanie o to, czy są jakieś bony, bądź jest jakiś newsletter do księgarni nieprzeczytane.pl. I fakt, zgadzam się, tam są naprawdę niskie już ceny na starcie. Mają bardzo konkurencyjne ceny, zresztą szybką przesyłkę ja ostatnio zamawiałam, mam Mariana swojego z tej strony, gdzieś tu mam Mariana. O, mam swojego Mariana. I kontakt jest fajny, tak samo jest czytam.pl, wiadomo, księgarnie internetowe są naprawdę konkurencyjną formą. I dziewczyna po prostu zapytała, no nie wiem, jak jesteśmy książkoholikami, zawsze złotówka dwie, mimo wszystko robi nam różnicę, ponieważ możemy wtedy sobie odłożyć na następną, bądź na jakąś promocję. Wiadomo, że każdy kombinuje jak może, oczywiście mówimy tutaj o takim nieszkodliwym kombinowaniu i takim po prostu pytaniu, a nie nachalnym upieraniu się, że nie wiem, odkupię za ciebie, ale tylko za tą cenę, jak nie, musisz mi sprzedać za tą cenę, a nie za inną. Mówimy tutaj o konkretnym <laughs> właśnie przykładzie, że dziewczyna zadała pytanie i oczywiście zamiast jakiejś tam odezwy typu wiesz, nie ma bonów, bo jednak, no nie mają, tak? Mają, prosto, nie można odpowiedzieć prosto, słuchaj, nie mają, mają takie ceny, że już niżej nie mogą zejść i nie posiadają bonów. Nie, oczywiście jakieś tam musiały iść komentarze typu no chyba sobie żartujesz, no jak zwykle, wszyscy to by chcieli mieć jeszcze taniej i w ogóle, <laughs> że oni mają już tak tanio, że ty normalnie teraz to obrażasz wszystkich tym pytaniem. No dla mnie to jest o kurde, no nie wiem. No napisał jeden chłopak, że właśnie teraz dorzucają, że nie wie nic o jakichś tam promocjach, ale dorzucają zakładki i na dni książki, co zresztą ja dopisałam, mieli darmową wysyłkę do kiosku ruchu i powyżej chyba 79 zł mieli darmową wysyłkę do domu. Bądź to bądź coś w tym stylu. Ale chodzi mi o to, że jeśli ktoś zadaje konkretne pytanie i nie znamy odpowiedzi na to pytanie, nie uszczęśliwiajmy kogoś swoimi poglądami na siłę, bo Bo to jest no bez sensu, no konkretne pytanie, konkretna odpowiedź, po co komuś pisać, co się sądzi, jak to nie jest tak naprawdę związane z głównym tematem. Zresztą często właśnie też było tak na grupach psy, gdzie ktoś zadawał pytanie o hodowlę, tak, psów rasowych, o czempionów i tak dalej, że na przykład, nie wiem, chcę takiego i takiego psa, oczywiście milion różnych wiadomości typu a w schroniskach są biedne zwierzęta i o weź ze schroniska, zobacz ile jest biednych zwierząt porzuconych i tak dalej. Okej, ja zdaję sobie sprawę i myślę, że jak wszyscy, że jest dużo bezdomnych zwierząt, tak samo jak jest dużo bezdomnych ludzi i wiemy o tym, że są bezdomne psy. Ale na przykład jeśli ktoś przez całe życie marzył o jednej rasie i przez całe życie przygotowywał się tylko do tego, żeby posiadać jedną konkretną rasę, posiadać jednego konkretnego psa, dlaczego nie może zadać pytania właśnie tylko o to? A może ktoś też, nie wiem, brał z jakiejś hodowli z certyfikatem konkretną rasę i może polecić, ponieważ psy rzeczywiście mają certyfikaty i to jest wiarygodna hodowla, a nie pseudohodowla. Po co od razu pisać? Myślę, że autor czy autorka danego postu zdają sobie sprawę z tego, że istnieje coś takiego jak schroniska, istnieje coś takiego jak fundacje, gdzie są biedne, porzucone zwierzęta. I pisanie komuś właśnie na siłę jest bez sensu. Może gdyby to była jakiś przypadek, jeden przypadek na ileś tam postów, ale tam się zaczyna już po prostu robić, że przy każdym poście zaczęły się właśnie takie komentarze. Nawet niezwiązane z czymś. I obrażanie kogoś, że ktoś chce z hodowli. A nawet jak ktoś by, nie wiem, wziął pieska od sąsiada, bo się suka oszczeniła, to co, to ma też nie wziąć, bo ty też, o, bo tak pójdziesz do sąsiada i weźmiesz. No ale to też jest tam zwierzę, które się urodziło i jeśli na przykład ktoś nie weźmie, też trafi do schroniska. Nie wiem, po prostu uważam, że wyrażajmy swoje poglądy tam, gdzie możemy. Ja wyrażam tutaj, ponieważ to są moje filmiki, które nagrywam i mogę tutaj sobie pogadać do nich. Pogadać do nich, mogę sobie w nich pogadać. Tak jak ktoś zadaje nam pytanie, nie lećmy w kółko wokół miasta i nie okrążajmy wszystkich wsi w kółko i nie udzielajmy odpowiedzi niezwiązanych z pytaniem. Wydaje mi się, że jeśli ktoś by chciał znać inną odpowiedź, to by zadał inne pytanie, no po prostu.
<laughs> Takie jest moje zdanie. I trzymajmy się tego, co wiemy. Nie spekulujmy na siłę, żeby tylko się gdzieś udzielić. Tak, to jest moje zdanie. I dzisiaj przywitałam Was w turbanie. Oczywiście, tak, super. Ponieważ idę zaraz się wykąpać, umyć włosy i tak dalej, więc siedzę już ze swoją maseczką. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten filmik i zrozumiecie moje przesłanie, dlaczego mnie to denerwuje, ponieważ czasem ja się boję zadać jakiekolwiek pytanie, ponieważ czuję, że nie dostanę odpowiedzi na nie, a tak naprawdę tylko milion dobrych rad od... Tak. <laughs> Dobra, to żegnam Was na teraz i mam nadzieję, że mi się ten filmik szybko wrzuci. Proszę bardzo, żeby mi się szybko wrzucił dzisiaj. To znaczy, no dzisiaj, tak, już dzisiaj. Żeby się wrzucił i żeby wszystko było ok. I do zobaczenia jutro w dniu 23. <laughs> Buziaki, papa.
When you drop it low and shake it, girl, you are the bomb.